Siadam do autobusu zielonego, zobaczcie jaki wielki, jaki ładny. Okej, jestem w środku i odjeżdżamy, jedziemy na kemping, to jest campbus. O, siema Nubek, siema elo elo, <laughs> witam wszystkich, jedziemy pięknie autobusem. O nie, tu jest jakiś kamień! A, uważaj na kamień! A, o, o, yy, co się stało? Mieliśmy wypadek! I a co jest? O nie, przez kamień się wywaliliśmy. Gdzie ja się pojawiłem? O nie, widzowie, mieliśmy wypadek i gdzieś tutaj trafiliśmy. Tam w oddali jest nasz autobus zielony. Ale jesteśmy przed jakimś wielkim, strasznym domem. Kogo to jest dom? Tu mamy jakąś fontannę. O, fontanna jest piękna. A nawet mamy tutaj y, dom dla pieska. O, siema piesku, hello. A, co jest? Ej, on mnie zjadł, jak ja się przestraszyłem, ona mi naskoczył. Ej, dobra, miałem stracha, <laughs> jak pisnąłem jak baba. Ej, ten pies idzie do mnie, patrz na to. Ej, zostaw mnie, zostaw mnie! Co za pies jakiś dziwny. Szybko wchodzę, wchodzę, biorę to. Coś u góry mam wziąć, wziąłem młotek, patrzcie, wziąłem młotek, uciekam szybko, a zjadł mnie! Ej, co jest, ten pies nawet chodzi po żywopłocie. O nie, szybko uciekajmy przed nim. W nogi, szybko, szybko, biorę, biorę to, biorę to, uciekam! Szybko, ona mnie szczeka, biegnie za mną. Dobra, mam młotek, jaki wielki młotek mam. Od tego psa zabrałem. A wy widzowie możecie kliknąć łapeczkę w górę, kliknijcie łapeczkę, walnijcie tak mocno jak młotkiem. <laughs> Ej, weź ktoś walnij tak łapeczką mocno, jak ja młotkiem. <laughs> Weźcie, ja będę sobie sprawdzał, kto klika łapeczki, a kto nie. Idziemy dalej. Zobaczmy, co tutaj musimy zrobić. Czy mam walnąć drzwi? Ej, tu jest jakaś jedynka, dwójka. Aha, u góry mam rozwalić okno, ale nie mam jeszcze drabiny. Nie, drabina jest, dobra. Okej, musimy rozbić okno tym wielkim młotem. Dobrze, no to w takim razie wchodzimy do góry i rozbijamy. Czekaj, o, wszedłem, dobra, jestem. Klikamy, a widzowie, wykliknijcie łapeczkę w górę i subika. trzy, dwa, jeden, razem dawajcie, bum! I rozbiłem okno. Wchodzimy do środka strasznego domu. Leżę, ale co tu się dzieje? Co się stało? Jesteśmy w czyimś domku. O, o, dobra, rozbiłem, wszedłem do środka, ale mamy teraz jakieś latające, co, co to jest? Lizaki, które przecinają? A, przeciąłem je, uważaj, szybko biegniemy, dobra, trzeba przeskoczyć w odpowiednim momencie. Dobra, i trzy, dwa, jeden, skaczę! Jest, przeskoczyłem, dobra, dałem radę. Teraz tutaj! A, nie trafiłem. Dobra, jeszcze raz trzeba. Okej, przeskoczyłem. Widzowie, a wy możecie wskoczyć na mój sklep. Pamiętajcie o moim sklepie. Słuchajcie, mam koszulki dostępne, bluzy dla was i wiele więcej. Na smajso kropka p l, pierwsza linia w opisie, to jest mój sklep z gadżetami, ubraniami dla was. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. Jak coś zamówicie, to tam wrzucam gratis naklejki, zdjęcie z autografem własnoręcznie podpisywanym. Idziemy dalej, teraz trzeba przeskoki, przeskoczyć to właśnie. Te lizaki jak nas przecinają, one tak mocno latają. Szybko teraz tutaj, ziu, okej, przeskoczyłem. Teraz tutaj biegnę, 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 przeskoczyłem, dałem radę. Idziemy dalej. O co tu chodzi? Gdzie my dojdziemy? To jest ciekawe pytanie, bo tutaj podobno jakaś dziewczynka mieszka. Szybko lecimy na dół, okej, jesteśmy. Patrzcie, to ten łobuz, ja go znam. Ej, pamiętacie go? To ja, ja kiedyś... A, <laughs> Spadłem. Ej, ja kiedyś go nagrywałem, tego łobusa, jak uciekałem, nie wiem, czy pamiętacie, to jest łobuz szkolny, patrzcie na niego, to jest łobuz, to jest on. Ja przed nim uciekałem, ale tu jest podobno inna postać. Ej, ona mnie patrzy. Ej, ty, nie zapiesz mnie. Uciekam w nogi szybko. Zobaczymy, czy tu będzie jakaś inna dziewczyna, bo tutaj się dużo zmieniło ogólnie. No, trzeba robić parkura, skaczemy teraz tu, dobrze, tu przeskakujemy, <laughs> patrzcie, co ja robię. Przeskakuję, dobrze, teraz tutaj, hops, idziemy dalej. O, jakieś mamy schody, co to jest? Wow, ej, co to było, ześliznąłem się. Teraz mamy jakąś pierwszą nową postać. Co to za postać jakaś zielona? O co tu chodzi? Co to za postać jakaś nowa? Patrzymy, to jest pięć morfów. A, możemy mieć morfy, ale one są drogie. Dobra, na razie może znajdziemy. Idziemy dalej. Muszę teraz tutaj przejść, dobra. Musimy... Nie, co ja teraz mam zrobić? A, szybko podejść, bo to się wypełnia! Szybko biegnij! Dobra, w ostatnim momencie zdążyłem. E, musimy szybko przebiec, jak ta woda schodzi na dół. Teraz szybko biegniemy, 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 bo zaraz się wypełni. Dobra, jest. Przeskoczyłem. O nie, dobra, tutaj już nie przejdę. Musimy uważać, te ścieki się po prostu podwyższają i musimy w odpowiednim momencie biegnąć. Szybko biegnij! I jest, dałem radę, przebiegłem szybciutko. Dobra, idziemy. Tutaj nikogo nie było, nie, nie było. Dobra, wchodzimy do wentów, przechodzimy wentylacją. Rura. A! Co jest? Tam była jakaś dziewczynka, widziałem ją. Ej, widzieliście, ona tutaj była. Widziałem ją, tu była dziewczynka, taka postać, ona się ukrywała. Ej, ty, stój dziewczynko, gdzie jesteś? A, ona tutaj jest! A, zostaw mnie! Co to za dziewczynka z jednym zębem? A, złapała mnie! Co ona mi zrobiła? Ty, złapała mnie jednym zębem. Ej, ty, a masz! Co? <laughs> E, z dynki mi ona uderzyła, patrzcie to. Pa, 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 pa. <laughs> Ona mnie z dynki bije. Ej, ty, zostaw mnie! <laughs> Co to było? <laughs> Ona mnie z dynki nawala. Rozśmieszyła mnie. Dobra, uciekamy szybko przed nią, uciekamy! Zostaw mnie, dziewczynko! Szybko, ej, jak ona w ogóle... Słyszycie jej dźwięk? Ona... Co ona? Jakieś dziwne dźwięki wydaje. <laughs> Ja szybko do języka wchodzę, jakiego... Zostaw mnie, dziewczynko! Zostaw mnie! Okej, wpadłem gdzieś. Jestem teraz, co to jest? Jakiś pokój dziecięcy? Ała, ej, padłem w ogóle, co to? Aha, muszę robić parkura, bo tutaj też jest rozlane. To... O nie, znowu wpadłem, widzicie? Tu jest rozlana taka e, zielona substancja. A idziemy dalej, to jest pokój dziecięcy, rozumiem. Teraz tu są te wszystkie zabawki, po których skaczę i padam. Nie mogę przejść dalej, co jest? Nie mogę przejść. Czekaj, tutaj muszę przeskoczyć, teraz tu, dobrze. Hops, w odpowiednim momencie trzeba podskoczyć. No, idziemy teraz na wagoniki tutaj, dobrze, przeskakujemy. E, tak, teraz musimy tu zeskoczyć, dobrze, teraz tu. Jest, udało się i przechodzimy. O nie, tu są pułapki na myszy. Ej, ja lubię ser, ja uwielbiam ser, wejdę. Ser, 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 ser. <laughs> Ej, nie od nowa, co? Od nowa, nie ma! Ej, ja myślałem, że będę tam, ej, no nie, ja będę, ja myślałem, że tam będę zaczynał, że, że jak padnę koło tych, tych, to ja tam będę koło tych pułapek. Ej, to jest nie fair, mnie to cofnęło na sam początek, dobra, to ja nie mogę paść ani razu. Ale się wkurzyłem, dobra, musimy iść tędy, hops, hops, hop, dobra, przechodzę. Uważajmy na pułapki na myszy, nie wejdźmy, nie wejdźmy, nie wejdźmy, przeskakujemy, teraz tu idziemy, super. I teraz nie wszedłem, okej, teraz tu musimy przejść. Oj, tu ktoś tu stoi, to ten łobuz. No i on ma jeszcze taką linkę tam. No, idziemy dalej, taki słupek, szybko tutaj przechodzimy, dobrze. I teraz ona śpi, ona zasnęła.
Słyszycie? Śpi se. Czekaj, mogę wejść do niej do góry, czy nie? O nie, ona obudziła się! A, obudziła się! <laughs> Zjadła mnie. Ej, ona się obudziła. Patrz, ona wstaje, ona wstaje, ona wstaje! Ej, co ona mi zrobiła? Ona normalnie mnie rzuciła w sekundę się. Szybko, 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 w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi. Aaaa, zostaw mnie! Ona stoi, patrzcie, o, w miejscu stoi. Ej, jaki dźwięk, dobra, uciekamy szybko w nogi. O, tu są jakieś roboty. Ej, to są psy, te roboty nie możemy dotknąć, patrzcie. Ile psów tu robotów jest. Ej, co tu się dzieje, co? Ja normalnie w szoku jestem. No, idziemy dalej. Teraz musimy ominąć te roboty, żeby mnie nie złapały. Dobra, przechodzimy. Tu coś się wpali na różowo, ale tu są morfy. No, ja morfów na razie nie chcę. Co? O, o. Co się dzieje? To pies ściga mnie! A, w nogi! Pies mnie ściga! Tu sobie go kości, weź kości, nie mnie! Zostaw mnie, psie! A, on jest blisko mnie, zostaw mnie, psie! Szybko w prawo, strzałka pokazuje w prawo, uciekamy w prawo! Szybko, szybko, szybko! On zaraz mnie doścignie, on mnie zaraz ugryzie! Szybko, szybko, w nogi, w nogi, w nogi! Czaszka tu jest! Ej, te psy zagryzają. Ej, co jest? Nic tu nie ma! Aaaa! O nie, tu nic nie było! Tu mnie oszukało, tutaj w prawo trzeba biegnąć. No, szybko, szybko, tutaj w lewo. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Jak tu jest brudno w ogóle, ile tu jest czaszek, kości te psy wszystkich zjadają. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jest, uciekłem, dobra. O, na szczęście. Co to za ręka jest? Patrzcie, co to za ręka. Szybko, szybko przechodzę. Ej, tu jest jakaś ręka wielka. Ona chce złapać kogoś. No, idziemy dalej. A tam są uwięzieni. Ej, pomogę wam. U uwolnię was, to nubkowie. Ej, to nubek, tam jest nubek. Nubek, nubcio, bo uwolnię ci, pomogę ci, później przyjdę. <laughs> Później, później przyjdę. Co to jest? Ej, to coś się pali. Dobra, szybko trzeba przeskoczyć. Dobra, tu mamy jakieś znowu klocki. Nie, to są ubrania. Dobra, skaczymy teraz po ubraniach. Jesteśmy tutaj w pralni. Tu się pierze ubrania, rozumiem. I tutaj możemy, ale to jest pralka wylana, to jest wszystko rozlane, nie? I ja masakra, jak oni tutaj nie dbają. Idziemy dalej, co teraz? Tu jest dostęp, ej, tu jest gorący prysznic, a tu jakiś policjant, ej, policjanci, uratuj mnie! <laughs> On, ale on jest ten, on jest botem. No idziemy dalej, to jest komputer. Idziemy teraz, musimy uważać na gorącą wodę z prysznica. Ja nie lubię takiej gorącej, a wy widzowie, e, lubicie gorącą wodę czy zimną wodę? Napiszcie w komentarzu. Ja lubię taką letnią. No idziemy dalej, teraz, co tutaj jest? Co to jest? O nie, teraz tutaj mamy spiżarnię, zimno. O nie, jak zimno, jest mega zimno, tak jak u nas w Polsce jest zimno. No idziemy dalej, tu mamy jakąś szafkę, nie otworzę. I teraz jakieś kartony, to jest zamrażarka! Ile tu lodu, szybko uciekamy, ale zi, zi, zimno. Teraz musimy tu przejść. Ej, co tu się dzieje? Jak ja mam tu przejść? A tu jest lód! Aaaa, zaraz zostanę z czegoś. O nie, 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 nie. Jak tu się ślizgam, jak się ślizgam. Szybko, szybko, szybko. Ej, ślizgałem się na lodzie. No idziemy teraz, patrzcie, lecę!
Wow, ale się wywaliłem. Jak to było ślizgo, ty coś... O, lód spada z góry, co? Ej, lód się łamie z góry. Musimy w odpowiednim momencie uważać, bo on się łamie. Szybko biegnę, biegnę dalej, biegnę dalej. Szybko, szybko, szybko zasuwam. A mogę ominąć go? Dobra, okej, ominąłem. Ej, teraz gdzie my jesteśmy? Co to jest? Ej, ale bajer, fajnie to zrobili, co? I teraz co mam zrobić? Skakać? Ej, po czym? Po czym? Czekaj, o co tu chodzi? A, to się pojawia, jak tutaj skaczę, rozumiem. Ty, jaki bajer, pierwszy raz takie coś widziałem. I zanikało jeszcze, patrz, jak tutaj skoczę, to normalnie zanika, widzicie? O, o, zaniknęło. Ha, ej, dobre. A idziemy dalej, teraz wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia. To jest największy pokój dziecięcy! Ja! Ale, ej, co jest to? Ona bossem jest! A, ona chce mnie złapać! Ona jest boss! Ona rzuca cukierkami we mnie! Jak ona się śmieje głośno! Ej, <laughs> szybko uciekam w nogi! Ale jest głośno, czekaj, muszę się ściszyć. Czekaj, mogę ściszyć? Okej, ściszyłem. Szybko uciekam w nogi, w nogi! Ej, cukierek prawie we mnie walnął. A ja sobie ściszyłem dźwięk trochę. Szybko, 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 a masz ty! Nawalam w ciebie, nawalam w nią, a masz! Nawalamy w nią w skółek, patrz, padaj ty dziewczynko! Jak ona się śmieje. A masz, patrz jak w nią nawalam, widzicie? Lecą, lecą na nią! Jak palak dostaje ode mnie, widzicie? A masz, padaj ty dziewczynko! Nawalam w ciebie! Padaj w zęba masz! Ha! A masz zęba! Padaj! Rozwalę cię, rozwalę cię, słyszysz jak ona drze się? A masz, wypuść mnie stąd! Powiedziałem, wypuść mnie! Nawalam w nią, nawalam dwieście życia, sto i padaj! Jest, rozwaliłem ją! Ja! Jak ona piszczała w ogóle. Dobra, rozwaliłem ją. Co teraz dalej? Co dalej teraz? Ej! Ja mam iść tam w lewo, a strzałki pokazują tutaj, dobra. Rozwaliłem tego bachora, ej, to było dziwne. Dobra, idziemy dalej prosto, strzałki pokazują tutaj, żeby iść. Ej, fajne pomieszczenie ogólnie. Bo podoba mi się ta gra, dużo rzeczy tutaj jest. Idziemy, strzałka pokazuje na dół. Dobra, teraz są jakieś i gwiazdki, gdzie? Do wody mam pójść? O nie, ja nie umiem pływać. O, o, ej, ja, ja nie umiem pływać, ja nie mogę do wody wskoczyć, ja nie będę pływał. Patrzcie, tu jest woda, ale ładna woda. Ja muszę wskoczyć, bo strzałka pokazuje na dół. Uwaga, skaczę! Aaa! O, ja nie umiem pływać! Żeby mi tylko powietrza nie zabrakło. Strzałka, co ja mam po tyle? Ej, gdzie mam płynąć aż na dół? O nie, tu jest za dużo wody. Jeszcze mi powietrza zabraknie. Gdzie mam płynąć? Co jest grane? Płyniemy teraz w wodzie, zobaczcie. Ledwo co, muszę wypłynąć stąd. Ale to się ciąg ciągnie w ogóle. Dobra, wypłynąłem. E, gdzie teraz? O nie, to jest zamknięte! To jest zamknięte! Znajdź przy... Ej, find the button. Znajdź przycisk, widzę, dobra. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. Szybko, szybko, kliknij, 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 kliknij. Uaa, klikam, klikam, klikam. Szybko, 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 kliknąłem. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jestem pod wodą, żeby mi powietrza nie zabrakło. Dobra, teraz musimy tutaj przepłynąć dalej. Musiałem odblokować te przejście, klikając przycisk. Dobra, o, przypłynąłem gdzieś. Czekaj, czarny ekran. Uwaga, uwaga. Jestem, wypłynąłem gdzieś. Jestem w basenie. Jest, udało się! Jesteśmy poza domem, wyszedłem! Jest! Woo!
Ej, to był drugi rozdział tego złego y, sk- schoolbusa, w sensie z tego y, złego chłopaka szkolnego. Patrzcie, dałem radę i mamy różne postacie. Będę policjantem. O, ja nie mogę być, a czemu? Eee, ja myślałem, że ten. Ej, zdobądź stu graczy, aby zdobyć tajną odznakę. stu graczy mogę zdobyć! Ej, ale czemu nie mogę mieć za darmo? Szkoda, nie? Bo tutaj za Robuxy to jest. No nic, no ej, dobra, idziemy dalej. Patrzcie, mamy jakiś booster prędkości, booster skoków. Patrz, mogę skakać sobie i biegać. Ju, skaczemy, mogę stąd wyjść? Mogę. Mogę stąd wyjść, zobaczcie! Ha, jest, wyszedłem, uciekamy, uciekamy w nogi. Ciu. Ej, nie ma, ej, czemu tu jest zablokowane? <laughs> Nie mogę wyskoczyć. Jest i co? Nic mi nie zrobisz, patrz, pies źle idzie. Mam młotek jeszcze, młotek zdobyłem. Mogę skakać po całym domku, jest, odblokowałem, widzowie, a wy możecie wskoczyć na mój sklep. Pamiętajcie, smajslo kropka p l to jest mój sk- sklep z koszulkami, bluzami i wiele więcej. Możecie wejść, zobaczyć i widzimy się jutro. Odcinki są codziennie. A tutaj mamy wielki ranking, ej, najle- najlepszy czas graczy. Ej, muszę tu być na pierwszym miejscu.